Widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić ten trend, co pokazałem wam, co nagrałem wam na go. Ale w ogóle bardzo dziękuję wam za 10 subów, bo przydały mi się te suby. Potem jak wbijecie jeszcze więcej subów, no to będę nagrywać na żywo. Dobra. To najpierw widzicie tą strzałeczkę? Idziemy sobie tutaj. Teraz przechodzimy taki malutki parkurek. Potem wchodzimy na to czerwone. Jesteśmy na samej górze. Jak chcecie cofnąć się, to tutaj jest ta czerwona też. Potem jest tutaj to. No i sobie idziemy. Jak następnym razem. Ja się zresetuję. No i widzicie, jak to zrobić. Więc nara, mam nadzieję, że wbijemy 50 subów, 52 najlepiej i nagrywamy na żywo. Nara.